W bieżącym ćwiczeniu zajmiemy się funkcją przygotowania tak zwanego O F A lokalnego czy to O F A centralnego. Zrobimy to dwoma metodami. Metoda pierwsza przy pomocy tworzenia grupy, a następnie wysłania rozkazu do grupy, oraz metoda druga, zdefiniujemy pojedyncze rozkazy, a następnie aktywujemy je przy pomocy rozkazu wyślij przycisk. Mamy przed sobą naszą makietę naszego inteligentnego domu. Pamiętamy, że tu mieliśmy na pierwszych dwóch przyciskach oświetlenie, następnie sterowanie roletami. Ten przycisk A pięć odpowiadał za sterowanie temperaturą, konkretnie za wyłączanie i włączanie ogrzewania. I w wielu miejscach stosujemy taką funkcję, która nazywa się lokalnym offem, czyli wychodzimy z pomieszczenia, chcielibyśmy dezaktywować pewne funkcje przy pomocy jednego przyciśnięcia. Używamy do tego o, tutaj tego przycisku A sześć najczęściej. Aby ta funkcja nie była wywoływana przypadkowo, bardzo często używamy do tego rozkazu długo, czyli dłuższe przytrzymanie powoduje tą serię zdarzeń, czyli wyłączenie oświetlenie, wyłączenie ogrzewanie, zasunięcie rolet, no, przejście w tryb czuwania całego pomieszczenia czy całej grupy pomieszczeń. Jak to robimy od strony programowej? Najpierw metodą A. Wracamy sobie do naszego oprogramowania L C N Pro. Widzimy tutaj, że przyciski od A jeden do A pięć mamy już zaprogramowane. Wchodzimy do przycisku A sześć. Widzimy, że mamy tutaj dwa rozkazy, rozkaz główny i rozkaz w tle zupełnie wolny. Metoda pierwsza to utworzenie grupy. Jak tworzymy grupy w oprogramowaniu L C N Pro? Każdy z modułów we właściwościach ma tutaj taką komórkę, która nazywa się przynależność do grup. Każdy ze sterowników może przynależeć maksymalnie do dwunastu grup. Na początek grupę tworzymy poprzez wstawienie sobie tutaj numeru grupy. Przyjmijmy, że to będzie numer dwadzieścia. Zapisz i wyjdź. Następnie przechodzimy do zakładki plan grupy. O, i widzimy, że pojawiła się tutaj nam grupa z numerem dwadzieścia. Dobrze jest sobie też nazwać tą grupę w taki sposób imienny. Na przykład niech to będzie oświetlenie, oświetlenie parter. I teraz wszystkie sterowniki, które odpowiadają za oświetlenie na parterze, będziemy mogli do tej grupy wrzucić. Jak to robimy? Stajemy prawym na grupie i tak jak zrobiliśmy zmień nazwę, to teraz robimy dodaj moduł do grupy.
Moduł z pomieszczenia B mamy już dodany. Dodajemy moduł z pomieszczenia A. Dodajemy moduł z tablicy High Voltage i mamy wszystkie trzy moduły umieszczone w tej grupie. Wracamy do naszego przycisku A sześć. Mówiliśmy, że funkcja długo. I tutaj uwaga, to jest ta podstawowa różnica. Do tej pory kierowaliśmy moduł, kierowaliśmy rozkaz do modułu. W tej chwili skierujemy nasz rozkaz do grupy modułów. Widzimy, że tutaj nie mamy innych grup poza oświetlenie parter. Robimy funkcję wybierz. I rozkaz dotyczący do grupy dzielimy na dwa podrozkazy. Pierwszy podrozkaz będzie dotyczył wyjść analogowych. Chcemy wyłączyć obydwa wyjścia na sterowniku analogowym. Wszystkie moduły z tej grupy, które posiadają wyjścia analogowe, wyłączą te wyjścia. Rozkaz testowy. O, tutaj od razu nam się pojawiło konflikt z zaprogramowanymi ustawieniami. Bardzo ważny komunikat. Może ja pokażę, co jest przyczyną takiego konfliktu. To możemy już sobie zapisać. Natomiast konflikt z zaprogramowanymi ustawieniami prawdopodobnie pojawił się tutaj. Nie aktywowaliśmy wyjść w jednym ze sterowników, a próbowaliśmy wysłać rozkaz do tych wyjść. Próbowaliśmy je wysterować. Zapisz i wyjdź. No i w tej chwili wracamy sobie do naszego modułu P P. Sprawdzamy sobie funkcję wyłącz, rozkaz testowy. Widzimy, że tym razem już ten czerwony rozkaz, czerwona informacja nam się tutaj nie pojawiła na magistrali danych, no więc możemy ze spokojem zapisać. Ale jak wspomniałem wcześniej, jest to dopiero połowa tej funkcji, jeżeli chodzi o wyłączenie całego oświetlenia na parterze, ponieważ druga część oświetlenia może być podpięta do przekaźników. I wtedy, tak jak tu używaliśmy wyjścia analogowe, to teraz używamy funkcji przekaźnik i wyłącz. Mamy tutaj na obiekcie maksymalnie przekaźnik dwukanałowy, czyli tylko tych dwóch pierwszych. Gdybyśmy mieli przekaźnik ośmiokanałowy, wtedy wszystkie osiem przekaźników byśmy sobie tutaj zrobili na wyłącz. Rozkaz testowy. Tutaj nie było żadnych konfliktów, wszystko przebiegło pomyślnie. Robimy funkcję zapisz i wyjdź. Jak to teraz wygląda w praktyce? Włączmy sobie tutaj jakieś lampki. Prawda, powłączaliśmy sobie to oświetlenie. Widzimy, że to pracuje. Przyciskamy funkcję długo. No i nasze lampki y, zgasły w tej chwili. Czyli jeszcze raz. Włączamy sobie oświetlenie. Coś nam tutaj pracuje.
Dłuższe przytrzymanie, funkcja off wyłącza. To była pierwsza metoda, czyli użycie rozkazu grupowego. Niemniej jednak zwróćcie uwagę, że ta funkcja nie w pełni nas satysfakcjonuje, ponieważ nie wyłączyła nam ogrzewania. No, te rolety też, że tak powiem, mogły znaleźć się w stanie nieustalonym. Nie w pełni panujemy nad tym, co chcielibyśmy zrobić. Dlatego przy funkcji off ja osobiście bardziej preferuję użycie drugiej metody, która polega na po pierwsze zdefiniowaniu pojedynczych rozkazów, czyli po wyłączaniu pojedynczych lamp, ustawieniu ogrzewania w taki tryb, jaki chcemy i ustawienia rolet w taki tryb, jaki sobie życzymy. Oczywiście to mogą być jeszcze inne urządzenia, które mają przejść w określone tryby, na przykład, nie wiem, zazbrojenie alarmu, czy włączenie nawilżacza, czy wyłączenie nawilżacza, czy przewentylowanie pomieszczeń. W każdym razie metoda będzie taka sama przy tych wszystkich, przy tych wszystkich urządzeniach. Jak to robimy? Po pierwsze usuńmy sobie te poprzednie ustawienia dotyczące rozkazu grupowego. Usuń przycisk. O, poprzez usunięcie przycisku przywracamy ustawienia fabryczne w nim. I teraz uwaga. Najpierw zdefiniujemy sobie w dowolnej wolnej tabeli, czyli w dowolnej tabeli niezaprogramowanej, zdefiniujemy sobie funkcje, które będą składały się na naszego offa. Może zamiast tego B użyjemy tabeli C. Widzimy, że tutaj nic nie mamy zaprogramowane. Jak to robimy? Czyli tak, w pierwszym rozkazie definiujemy sobie wyłączenie naszego oświetlenia na module tablicowym, prawda? Bo te lampki mamy tam uruchomione. Czyli mamy wyjście, wyłącz wyjście pierwsze, przepraszam, mówiliśmy o module tablicowym. Czyli wyjście, wyłącz wyjście pierwsze i wyłącz wyjście drugie. W tle możemy zrobić dokładnie to samo, ale wyłączymy sobie wszystkie wyjścia już w tym module w pomieszczeniu B. Zapisz i wyjdź. Czyli mamy zdefiniowaną pierwszą funkcję dotyczącą oświetlenia. Teraz chcielibyśmy, aby ogrzewanie nam się wyłączyło. Pamiętamy, że regulator mieliśmy podpięty do sterownika w pomieszczeniu B, czyli tak.
Regulator. I teraz ustaw wartość końcową. No i chcemy, kiedy przyciśniemy OFF, żeby ta temperatura na przykład nam się wyłączała zaledwie na dziewiętnaście stopni. Tak, żeby nie wychładzać zbyt mocno tego pomieszczenia. Zapisz i wyjdź. No i w tle chcielibyśmy jeszcze, żeby nasze rolety, które są podpięte do sterownika w tablicy elektrycznej, zjechały nam na dół. Czyli mamy tutaj sceny świetlne, silnik rolety, tak, i rolety w dół. Czyli po, po wyjściu z pomieszczenia mamy następujące funkcje tutaj przygotowane. Wyłączenie oświetlenia w obydwu pomieszczeniach, ustawienie temperatury na dziewiętnaście stopni i opuszczenie rolet. Przy opuszczeniu rolet warto też sobie jeszcze tutaj ustawić taką jedną funkcję ciekawą, czyli ograniczenie czasowe. To oznacza, że roleta po dojechaniu do końca zostanie wyłączona przez swoją krańcówkę, tą, która znajduje się na rolecie, ale też nastąpi odcięcie zasilania w tablicy po stu czterdziestu sekundach. Czyli ta żarówka sygnalizująca nam opuszczenie rolety, ona jakby będzie nam świeciła przez maksymalnie sto czterdzieści sekund. Zapisz i wyjdź. I cóż, mamy przygotowane w tej chwili nasze rozkazy, ale jak je teraz wywołać? Do tego służy taka funkcja. Mówiliśmy, że ono, będziemy jej używać tak. I teraz uwaga. Chcemy wywołać funkcję w tabeli C, ale w tym samym sterowniku. Czyli nie wysyłamy tego rozkazu nigdzie indziej, tylko lokalnie. Jakby przekierowujemy nasz rozkaz na wyjście. Używamy do tego funkcji wyślij przycisk. Proszę popatrzeć, myśmy sobie te rozkazy przygotowali w tabeli C. Konkretnie jest to przycisk C jeden i C dwa. A dokładnie funkcja C jeden krótko i C dwa krótko. Czyli C jeden, przepraszam, przycisk pierwszy, przycisk drugi, tabela C krótko. I w ten sposób wywołamy podfunkcje, które zostały tam przygotowane. Analogicznie możemy użyć tutaj funkcji z opóźnieniem, czyli dokładnie tego samego, ale z opóźnieniem. Czyli kiedy ja przycisnę ten przycisk OFF, mogę mieć jeszcze na przykład dziesięć sekund albo nawet pięć sekund na opuszczenie tego pomieszczenia, czy danej strefy pomieszczeń.
I po tym czasie tych pięciu sekund ta funkcja wyłączania tych poszczególnych podsystemów zacznie być realizowana. Czyli robimy sobie zapisz i wyjdź. No i popatrzmy, jak nam się będzie zachowywała nasza magistrala i jak będzie się to działo na naszej tablicy. Na początek może zróbmy sobie, żeby nasze rolety wędrowały do góry. Widzimy, że wędrują do góry. Włączmy sobie jakieś oświetlenie. Jedną lampę, drugą lampę. Włączmy sobie również ogrzewanie. To wszystko widzimy tutaj wydarzyło się na magistrali. No i cóż, przejdźmy do naszego offa, czyli długie przyciśnięcie. Widzimy, że rozkaz został wywołany i z opóźnieniem pięciosekundowym zaczęły nam te podrozkazy się wykonywać. Jedyna rzecz, która nam tutaj została, to jest ta żarówka symbolizująca wędrowanie naszej rolety w dół, ale również po stu czterdziestu sekundach ta żarówka zgaśnie, ponieważ roleta zostanie odcięta tutaj na przekaźniku w tablicy. W ten sposób właśnie wykorzystujemy naszą funkcję, którą żeśmy sobie tutaj określili, czyli funkcję wyślij przycisk albo wyślij przycisk opóźniony. Dziękuję.